Dzień dobry moi kochani, witam Was bardzo serdecznie. 25 czerwca w pamiątkę Wyznania Augsburskiego, a czynię to Bożym Słowem z księgi proroka Zachariasza i z objawienia świętego Jana. Przyjdą z dalekich stron i wezmą udział w budowie świątyni Pana. Wszystkie narody przyjdą i oddadzą Ci pokłon, ponieważ objawiły się sprawiedliwe rządy Twoje. Moi kochani, po wczorajszych nawałnicach, porwistych wiatrach, bardzo intensywnych opadach deszczu, w Kluczborku wyszło znowu słońce. Możemy cieszyć się przepiękną pogodą, przynajmniej tutaj w tej części kraju. Dzisiaj pełno nadziei, pełno radości, uśmiechu, takiego ciepła, które jest tak bardzo nam potrzebne. A przeżywając 25 dzień czerwca, chcemy także odczuwać i w naszych przemyśleniach, i w naszej refleksji modlitewnej takie ciepło, taką nadzieję, radość, taką płynącą dobroć ze słów, które słyszymy, które czytamy, nad którymi się pochylamy. I tak w pamiątkę wyznania augsburskiego, w pamiątkę wyznania, które pragnęło wszystkim dookoła przypomnieć i wszystkich chciało utwierdzić w tym, że naszą nadzieję, naszą radość mamy zawsze odnajdywać w zmartwychwstałym Jezusie Chrystusie i że nigdy wiary w Jezusa Chrystusa nie możemy się wyrzec i za nic na świecie sprzedać i oddać. W pamiątkę tego ważnego wydarzenia chcemy także być świadomi tego, że w naszej codzienności, w naszym życiu nie chcemy za nic oddać i za nic lekceważyć wiary, nadziei objawionej nam w Jezusie Chrystusie. W tym, który skierowany został do wszystkich narodów, w każdą stronę świata, do każdego człowieka, do ciebie i do mnie, który przychodzi z radością, z pomocą, wsparciem, błogosławieństwem, z pocieszeniem, który pragnie być obecny nie tylko w chwilach spokojnych i takich pełnych nadziei, ale przede wszystkim chce pomagać wtedy, kiedy odczuwamy strach, lęk, przerażenie, wtedy, kiedy nie układa się, po prostu kiedy nie układa się tak, jakbyśmy sobie tego zażyczyli. W takich momentach pragnie być jeszcze bardziej obecny i mocniej przez nas odczuwany. Wszystkie narody przyjdą i oddadzą Ci pokłon, ponieważ objawiły się sprawiedliwe rządy Twoje. Zapisane jest w Księdze Objawienia świętego Jana. My także pragniemy oddawać Bogu pokłon za Jego miłość, za Jego łaskę, za Jego pomoc, za Jego wsparcie, za to, że jest z nami i że objawia nam wspaniałe słowo w Jezusie Chrystusie.
Ta nadzieja objawiona w Jezusie Chrystusie, ta miłość objawiona w Jezusie Chrystusie, ta pociecha ofiarowana w Jezusie Chrystusie, niech towarzyszy nam każdego dnia, niech będzie z nami każdego dnia. Niech, moi drodzy, przypomina nam Bóg przez swe słowo, że nie ma żadnej rzeczy, z którą by sobie nie poradził i która by go przewyższyła. Nie ma takiej rzeczy. On jest najważniejszy, On jest najwyższy, On jest najwspanialszy. On jest tym jedynym. On jest tym, do którego powinniśmy przychodzić każdego dnia. Niezależnie w jakim miejscu jesteśmy, z której strony świata będzie do Niego kierowane słowo. On wysłucha, On pomoże. On zawsze będzie przy nas. I przeżywając ten przepiękny dzień, już 25 dzień czerwca, moi kochani, chciejmy Bogu dziękować za to, że dał nam go przeżywać wspólnie razem, że możemy spotkać się, słuchać, porozmawiać, zastanowić, pochylić w zadumie, pomodlić dzisiaj, że pomaga i wspiera. Chciejmy ten dzisiejszy dzień Jemu powierzyć, Jemu oddać. Prośmy o opiekę i o błogosławieństwo, o to, aby Pan Bóg Wszechmogący był z nami wszystkimi, z naszymi ukochanymi. Życzę Wam wszystkim, moi kochani, przepięknego i dobrego czasu, błogosławionego czasu, takiej radości i nadziei objawionej w Jezusie Chrystusie. Tego, abyśmy właśnie tą radość, tą nadzieję odczuwali każdego dnia. Naszym dzieciom, wszystkim tym, którzy kończą powoli rok szkolny, także życzę wszystkiego, co dobre, wszystkiego, co piękne, wszystkiego, co najlepsze, Bożego błogosławieństwa i, moi drodzy, spokojnych i błogosławionych wakacji. Studenci, którzy są w trakcie sesji, także życzę tego, abyście byli wytrwali, abyście, moi kochani, nie poddawali się. Dobrego czasu odpoczynku i wakacji. Nam, którzy jesteśmy w pracy, dobrego czasu urlopowego. I tym, którzy przebywają już, <laughs> mają już więcej wolnego czasu, przebywają na emeryturze, także życzę wiele Bożego błogosławieństwa, dużo siły, dużo wsparcia, takiej radości, takiej nadziei, abyśmy się nie poddawali i abyśmy nie rezygnowali. A każdego dnia naszą siłę i naszą nadzieję odnajdywali w Jezusie Chrystusie, w naszym Zbawicielu, w naszym Wybawicielu, w naszym Pocieszycielu i w naszym Stwórcy. Bądźmy za to wdzięczni. Niech Bóg nam, Wam wszystkim błogosławi. Serdecznie Was pozdrawiam z Kluczborka. Serdecznie Was pozdrawiam z tego przepięknego miejsca. Życzę wszystkiego, co dobre. Do zobaczenia. Wiele Bożych łask i Bożego błogosławieństwa. Amen. Pa.